41 występów w reprezentacji Polski, 82 występy w angielskiej Premiership. Ten 35-letni weteran jest do wzięcia za darmo. Mowa o Mateuszu Klichu, który jest ponownie dostępny na rynku transferowym. Jego ostatni klub, Atlanta United, poinformował, że polski zawodnik otrzymał wolną rękę w poszukiwaniu nowego pracodawcy. To oznacza, że doświadczony pomocnik nie będzie już brany pod uwagę w dalszych planach zespołu. Klich to zasłużony reprezentant Polski, który na arenie międzynarodowej zadebiutował w 2011 roku. Przez lata był istotnym ogniwem drużyny narodowej, a także kluczowym zawodnikiem wielu klubów. Od Cracovii i Zwolle, przez Wolfsburg, Leeds United, aż po DC United i Atlantę. Choć wiek piłkarza może sugerować schyłek kariery, jego doświadczenie i profesjonalizm wciąż mogą być ogromnym atutem dla wielu drużyn. Najbardziej prawdopodobną opcją jest powrót Klicha do Polski, do PKO BP Ekstraklasy lub jej zaplecza. Jeszcze kilka miesięcy temu zainteresowanie jego usługami wykazywała Cracovia, klub, w którym stawiał swoje pierwsze poważne piłkarskie kroki. W grze mogą być także inne zespoły. Lubująca się w transferach za darmo Jagiellonia Białystok, która mając przed sobą walkę w europejskich pucharach, szuka wzmocnień z doświadczeniem. Ale także i Wieczysta Kraków, gdzie pieniądze nie wydają się grać roli, jest znana z zaskakujących transferów weteranów z dużymi nazwiskami. Wydaje się, powyższe trzy drużyny to w tym momencie najciekawsze opcje. Nie można jednak wykluczyć, że pomocnik znajdzie się także na liście życzeń chociażby Widzewa Łódź czy nawet Rakowa Częstochowa. Czy Klich zdecyduje się na powrót do ojczyzny i przypomni o sobie polskim kibicom? Niebawem przekonamy się, która z drużyn podejmie próbę sięgnięcia po jednego z najbardziej doświadczonych polskich pomocników ostatnich lat. Mówimy w końcu o graczu, który ma za sobą 82 występy w Premier League, a dodatkowo może być charyzmatycznym liderem szatni. Najbliższe dni mogą okazać się intensywnym czasem w gabinetach działaczy kilku polskich klubów. Trudno przejść obojętnie obok tak ciekawego gracza, który prawdopodobnie będzie dostępny bez kwoty odstępnego.